Zbiórka podpisów w Warszawie zakończona. Ponad osiem tysięcy podpisów, które udało się zebrać działaczom Konfederacji z Warszawy. Dziękuję wszystkim tym, którzy się w to dzieło zbiórki podpisów włączyli, pomagali. Dziękuję koleżankom i kolegom, którzy poświęcali swój czas zbierając na patelni w innych miejscach Warszawy. Dziękuję wszystkim naszym sympatykom, którzy zgłaszali się do komisji wyborczych, którzy przynosili do naszych biur, do naszych punktów wypełnione karty z podpisami. Razem udało nam się zarejestrować listę w Warszawie, mocną listę, listę pełną polskich patriotów, przedstawicieli ideowej prawicy, narodowców, wolnościowców, konserwatystów, są przedstawiciele Polonii, są <clears throat> ogólnopolscy liderzy, są liderzy lokalni warszawscy. Ja zachęcam do głosowania piętnastego października na miejsce numer trzy, na mnie, ponieważ jestem pierwszym warszawiakiem na liście Konfederacji i gwarantuję, że w Sejmie będę walczył o interesy mieszkańców Warszawy.